Nie wiem, czy ja mam spać u ciebie, czy nie spać.
Spoko, i tak wszystko już nagrane.
Dzięki.
Daj mi sobie obejrzę.
Nie ma czasu nagrywania.
Nie ma czasu.
Obejrzysz sobie na YouTubie, kurwa.
A jak to wstawić?
No, jak Adrian mnie molestuje razem z Tomkiem, to będzie świetne po prostu. Was pozwą o gwałt.
Z jakiej racji?
Z jaki gwałt?
A Daria, jaki gwałt właśnie?
Moralny.
Dobra, bo kurwa, żeby na zbliżenia, to muszę normalnie przytrzymywać drugą ręką.
To zdejmij.
Chciałeś.
Kurwa. Marcin?
Co?
Marcin? Co?
Nie wiem, o co chodzi.
Wie.
Co piszesz do mnie? Daria chce, żebyś ją do domu zawiózł po prostu, no.
No przecież on jedzie po drodze do domu, tak, tak.
No to... Ej, kto pójdzie później ze mną do McDonalda?
A masz frytki do tego?
Z keczupem za 4,50.
Jaki obeznany!
Ło.
Adrian wie.
Nie.
W końcu jest dentystą. Nie, dobra, już się nic nie odzywam, bo już
O bo... Masz rację.
Który to taki wtajemniczony w ginekologię był?
Nostra.
nie.
Ty?
No, chora jesteś?
Chora jest.
Koniu.
A! Co grzeba łyżką?
Koniu był na wizycie u ginekologa.
O Jezu. Co? Dawid?
Ale wczoraj to miałem kurwa taką pompę tam, że chuj.
No. Ała, weź te nogi, bo sobie tak usiądę.
Nie.
Proszę, weź te nogi.
Nie dyskutuj.
Spod pachy mi jebie, bo się już spociłem.
Ja wiem. Jaki ty jesteś chamski. Daria udaje, że jest na basenie.
Puh.
Yeah!
Masz to? Masz to?
Oczywiście. Ten street. Podpiszesz ten w czerwonym, nie wiem kto ten w niebieskim, nie wiem kto ten w białym to kurwa betoniarz.
Ten niebieski tutaj. Betoniarz i chuj. Betoniarz.
Który to jest betoniarz?
Ten w białej?
Aha. A to jaki on ma nick?
Sir Rataj.
Aha.
Pogromca jelit, itp. Itd.
On 9 centymetrów?
Chyba kurwa w worków po cemencie pogrąca.
Ty to już to zostaw może? Nie trafisz. A jakbyś mu trafił?
Co?
Jakbyś tak trafił?
No to co?
To niepotrzebny fryzjer.
<laughs> Głowy by nie było.
Co? Czemu? Ja, dobrze, Daria idzie. Dobrze, że mamy mniejsze.
Daria, jaki masz rozmiar?
B.
B masz!
W porywach na C.
Na bank, jak ja mam B?
No przecież ja mam B w porywach na C.
Dalej, na gołe klaty.
Nie, no ja koszulki nie będę podnosić.
Masz to? Masz to? <laughs> Masz to?
No ty nie możesz mieć B!
No ja mam B.
Ale no ja też mam B. No ja też mam B. Daria, czemu ściemniasz?
Dobrze, że kamera ma funkcję zoom.
Ty masz C przecież.
85B.
Osie! O Jezu, to ja jestem przy tobie, o Boże, jaki wstyd. Na bank masz tyle.
85B.
Ja mam kompleksy! Czemu ty masz większe?
Bo ja mam fajniejsze.
Nie kameru.
Chuj, że stają specjalnie przed kamerą, ale nie kamerą.
No, my tak specjalnie, nie? Daria, mogę dotknąć?
Nie. Nie!
Magda ma większe.
Magda jest fajniejsza, ale
No wiadomo.
Ty to już sobie nie wlewaj, dziewczyno, może.
No,
Masz, Madzia. Czego mi do cycki kamery?
Cheese.
No mam naprawdę kompleksy.
idziemy.
Ale mi kurwa ręka chodzi.
Głodna jestem.
O.
Maria nie daje jeść.
Ja też jestem głodna.
Maria nie daje jeść. Schudłam święto zamiast przydać.
Też jestem głodna. Dzisiaj nic nie jadłam od wczoraj.
A co ci Mikołaj przyniósł?
Pieniądze.
Marcin.
Ej!
Ej, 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 ej.
Haha. O.
Ej, kurwa, bateria mi się rozładowała.
Pokaż!
Pokaż, pokaż.
Nie mam. Słuchaj, widziałeś, jaki zostałem oblegany przed momentem?
Zobaczycie później.
A ty jeszcze raz tak chcesz?
To są wielbicielki.
O, jeszcze raz.
Daria, chodź, jeszcze raz on chce.
Nagraj to.
No, oblegam.
Ej, nie tu klepiecie.
Gdzie mamy klepać?
Sorry, Marcin, ale...
Ale jedziesz autobusem. Ale to wyjebali górale na wale.
Nie!
Ale Daria, wracasz PKS-em, wybacz.
Nie. Dobrze, że kupiłam bilet, kurwa.
To na chuj mam cię zabierać.
Nie, Marcin, nie, zabierzesz mnie.
No właśnie.
To bilet odsprzeda komuś innemu.
Nie chcę mi się tymi kurwa PKS-ami jeździć godzinę do domu. Ile kurwa można?
Godzina?
Ej, godzinę to ja jeździłem.
No przecież jak ja jeszcze przez elektrownię Pątnów,
Co,
Przez?
kochany, ty jeszcze przez Pątnów jeżdżę do domu?
przez co?
No ja też jeździłem.
No ja też jeździłem.
Przecież ty jeździłeś pewnie przez tego, przez Kleczew?
Przez Kleczew, wow!
Ochujałaś? Ja jeździłem tędy i tędy.
Jeździłeś przez Kazimierz i jeździłeś przez tego?
Przez Kleczew, przez Kazimierz zależy.
Ej, ale ty jesteś grubszy ode mnie w brzuchu.
Bo ja jestem w ciąży.
A ja też miałam.
Znowu?
Znowu! No nie, a ja jestem...
Grzeczniutka, podła wiedźma, kamerzysta, Śnieżynka, Olga.
Ha.
Fajne, <laughs> zbliżenie poszło.
Śnieżynka.
Jakie to było chamskie!
Styka.
YouTube.
RedTube chyba.
Wiedźmy.
Ej, Magda? To sobie zadziała.
Adrian, idziesz już?
Idziesz już?
To idź.
Idź.
Ci odprowadzę.
Co?
Co? Jajco.
Idzie się przebrać tylko.
No.
No papa, Adrian.
Żeby mi kurwa pod kaftan nie wiało.
Papa. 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 No Adrianek, idź. Idź.
Zaraz.
Siu.
Daj mi bana, to se pójdę.
Panuję cię.
Poczekaj, zaznaczę cię. Ban.
Wszyscy na odpierdol, tylko se klikają, no.
Tu macie normalnie potęgę czatu.
Lisek nie przyjechał, bo się bał tego burdelu zostawić same.
<laughs> Kurwa.
<laughs> Ale Lisek mi już więcej tempa nie da.
<laughs> Za wczoraj!
Słyszałam, słyszałam.
Za wczoraj, jaki to jest...
Fajnie się banuje psa? Muszę sprawdzić.
Co?
Normalnie.
Zajebiście.
Tak? Muszę sprawdzić.
A jeszcze lepiej, kurwa, się tymczasem wypierdala.
Ej, to wczoraj, ej, cała lista poleciała, nie?
Ciekawe jak.
No.
No. A kto to zrobił? Mądry Adrian.
Adrian!
Brawo.
Ile? I był spokój na 15 minut.
Gdzie? Kickłem ich tylko. Później się znowu schodzili jak muchy, kurwa, do tego.
Ja tylko Neo zbanowałem.
Co?
28 ludzi, kurwa, myślałem, że więcej poleciło.
Nie, no, nie wolno banować.
Co nie wolno, kurwa, jak mi będzie 100 razy właził na niku seks, kurwa, i proponował, to niech
Tobie
Ale to
wypierdala na strzał.
proponował?
ty taki, Marcin, jesteś, bo tak, raz mu wejdzie, dobra, wyrzuci go, drugi raz mu wejdzie, wyrzuci go. Za trzecim razem poleci, kurwa, cały na chuj.
No i prawidłowo, w tym również Olga, Lisu, kurwa.
No, ej.
Pakaj się!
Ej, a Marcin, no to Olga, i ktoś tam powiedział, no to Olga będzie jebała za Neo. <laughs>
Ale to wyrzucił ten, chuligan.
Co?
Wtedy, to wtedy chuligan wyjebał.
No, wczoraj chuligan wyrzucił.
Kiedy? Bo może mnie nie było?
Wczoraj. Była grzecznie.
Najlepsze jak wyjebałem całe 188.
Ej, Olga, w tych trampkach ćwiczysz na WF-ie?
Lisu wyleciał jak wpadł, kurwa, który chuj mnie zbanował.
A który?
Bo na WF nie ćwiczę.
A czemu?
Bo mi się nie chce.
Biorę zwolnienie słów.
Przestań.
Do końca roku szkolnego.
Ty? Świnia.
Ej, o co ci chodzi?
O jajco?
Ja se chrząkłem tylko, nie bekłem.
Ale zajebało kiełbasą.
Co ty masz takie te oczy powtórzone?
Co?
Adrian pewnie jakoś go tam wymęczyła i się nie wyspał.
Okład z mocą.
Wiedziałem.